Okidoki, wróciliśmy po małej przerwie. Okazało się, że w międzyczasie nam się wywalił Fraps i nie nagrało nam się kilka minut naszego grania. No ale na szczęście się skapnęliśmy, bo zrobiliśmy alt-tab i chcieliśmy coś poszukać w międzyczasie, no i okazało się, że się zepsuło. Masakra, gówno pierdolone, co nie? No ale ja przynajmniej w międzyczasie znalazłem swojego zwierzaczka, to jest szkocki terrier, nazywa się Rozpruwacz.
O, nie, to szlak właśnie. A! <laughs> To spróbacz.
Wygląda niewinnie, ale kuźwa, to jest maszyna do zabijania.
No, jak się rzuci na wroga, to po prostu nie daj Boże.
A kurde, rozpruje na części.
O!
No a Rafał Rejken ma królika, którego ja złapałem mu, ale dałem.
Niszczyciela. Który się zwie niszczyciel.
Niszczyciel.
<laughs> Nie tak dobre jak Reksio, ale daje radę.
Tak.
Okej, na wprost mamy taki fajny zamek znaleźliśmy.
No, no. No, do którego cały czas, no ale kurde, akurat nasza wędrówka połowie się uciekła.
O, czekaj, coś się atakuje, coś się atakuje.
Uwaga, znowu ten Beetle. Te Beetles, one są wkurwiające strasznie, ja ich nie lubię. Są zajebiście mocne.
Dawaj, dawaj.
Ale mamy pomoc naszych kolegów. Jej.
Rozpruwacz i niszczyciel. Dałem radę.
Uuu, prawie spadłem. Dobre są, ale kuźwa, ten mój rozpruwacz jest piękny, tak piękny, słodki. Ło, gdzie on jest? Zgubił się? Gdzie on jest?
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Halo?
Ej, ej, zerkaj przez okno, no. Kogo ja tam widzę?
O, widzisz?
O kurwa mać.
Ja też wejdę.
Nie będzie łatwo, Bager. Nie będzie kurwa łatwo.
To jest jakiś czarodziej, nie? A, kurde.
Jakieś psy, golumy. O ja pierdyle.
Trzeba byłoby może jakoś ich...
Nie wkurzaj ich, <laughs> nie wkurzaj ich, Bager. Chodź, znajdziemy wejście.
No czemu? Chwila.
Ty się bijesz?
No i atakuje chyba. Nie wiem. Mi się coś udaje?
Ue, wydaje ci się.
Wcześniej mi napisał, że mam miss, ale kuźwa, nie wiem, czy udało się coś trafić, czy nie.
Chodź, Bager. Chodź, Bager.
Na pewno ich wkurwiłem.
Bager, Bager. Znajdujemy wejście jakieś inne, czy jak?
No.
Tu tędy by się mogli.
Aha. Atakuje, chociaż nie wiem właściwie.
Bager, co ty wyprawiasz?
A, dobra. Okej, idę do ciebie. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem do góry już.
Którym to wszedłeś?
Podskocz i na okno się kieruj, na okno.
Aha, okej, no widzę.
Ale musisz poczekać teraz.
Mam mało staminy. Ty znalazłem jakiegoś pieska teraz, który mnie atakuje.
Ej, pies się atakuje.
Skąd się ten pies tutaj wziął? Nasze zwierzęta też potrafią chodzić po ścianach?
No, najwyraźniej tak, no. Mój dał radę.
Kuźwa. Zapomniałem podskoczyć. Da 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 da.
Natomiast nie wiem, czy to jest jakieś inne wejście, ale...
Podoba mi się ten pomysł, że mi się udało wejść. Jesteś?
Jej! No, chwila.
Poczekaj, teraz czekaj.
Muszę... Jak? Skoczyć? Okej. Gdzie ty jesteś?
Teraz wskakuj na tą ścianę.
Którą ścianę? A tam jesteś.
Tu, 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 tu.
O Jezus Maria, kuźwa, ale my spinaczki tutaj wysokogórskie robimy.
Nie ma łatwo.
Uuu. Dobra. O kuźwa, prawie bym spadł. Teraz gdzie? Prowadź.
Tu, tu, w lewo.
A, tam przeskoczyłeś. Fuck!
Spadłeś.
No, ale chwilę, może tędy wejdę.
Ej.
To było łatwiej, kuźwa. Skombinowanie, tak jak ty zrobiłeś.
Czekaj, bo mamy jakieś tutaj drzwi czy okno. Da się otworzyć?
Znaczy, da się otworzyć?
Fuck, nie.
There's nothing special, okay, fuck you. Mam nadzieję, że jakoś będziemy mogli ich zaatakować od góry, albo coś, kurde, taki niespodziewany atak zrobić im.
Zerkam na mapę.
Oby fajnie właśnie, tak z ninja. No.
Idziemy tam? Właśnie.
Kurde, ale jesteśmy dobrze po tych ścianach chodzimy, kuźwa, niczym Spider-Man. Spider-Man to kurde, nas nie wiem, wstydził się, że nie umie tak chodzić.
Spider-Man. Dawaj, tędy.
Czy wszędzie tutaj są te zamknięte, nie?
I nie zdziwię się, jak tutaj niczego nie ma. No seryjnie, kuźwa, tu się nie da wejść.
Trzeba będzie, kurde, zaatakować. No dobra, w takim razie schodzimy gdzieś na dół. Trzeba znaleźć wejście do tego głupiego zamku. Bezaj! O fuck.
Jo, jo. Kogo atakujesz? A, nikogo.
Przywróciłem tobie życie.
Dawaj. Którędy biegniesz?
Muszę jeszcze sobie, muszę sobie jeszcze. Fajne jest to, że na przykład atakuje ciebie, tak?
To chodzisz tyłem. No, no.
Gdzie jest tutaj jakieś wejście? Atakuje na przykład wroga i przy okazji leczy ciebie, nie?
No, jest to plus, nie?
To jest zamknięte chyba, no. Fuck.
Bager, prowadzisz kurde mnie tak, że hej.
No skąd mogę wiedzieć, ja to jestem pierwszy raz, co? Następnym razem już będę wiedział, gdzie iść. Nie zabrałem mapy akurat tego zamku.
No.
Tutaj jest wejście, uważaj.
Są drzwi.
Fuck.
O kurwa.
O, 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 o.
Nie jest dobrze. <laughs> Bager, jaki plan? Ty się bij.
Uciekaj, uciekaj.
<laughs>
Dobra, ja będę tego go ogra męczył, on będzie za mną biegał.
Nie, ja jestem w środku.
Ja go w końcu zagonię na śmierć.
O fuck.
Przejść do środka, czy jak?
No, byłem w środku.
Zginąłeś, czy nie?
<laughs> Jeszcze nie. <laughs> Czyżby moja banda zaatakowała twoją?
Ja wiem, ja tutaj kuźwa atakuję i leczę. I zginąłem. Ale kilku zginęło, fuck. To właśnie ten problem, <laughs> że jak zginie się, to oni chyba się odradzają, co? Czy nie?
Ej, jakiś team pomoże mi. Wow! Znaleźliśmy team, który pomaga nam.
Tak?
No.
To jak ja znajdę zamek, to przyjdę. Się kuźwa zgubiłem za jakąś górą.
Kurde, zajebiście, teraz wszystkich siekamy.
Okej, widzę.
Siekam.
O, monety wszędzie.
Się napiję.
Wow! Dobra, trzeba ich jakoś razem.
Ej, dobra, dawaj, dawaj.
Zagadaj z nimi, żeby...
No. To... Ten, dawaj jeszcze raz, żeby tego Gluma. Golum, chodź. Trzymaj ich tam.
Dobra. Komplet? Dobra, dobra. Sprawa jest taka. Wy dwóch idziecie od lewej, wasza dwójka od prawej, ja pójdę środkiem i zgwałcimy kuźwa tego wielkiego idiotę.
Biegną! Biegną!
Zobaczę, czym to jest jeśli średniowiecze.
Najpierw tego małego.
Najważniejsze, żebyśmy my nie zginęli.
No. Dawaj! Tępimy!
Kuźwa, on ma już połowę życia.
<laughs> Zabiliśmy go!
Zabiliśmy go! Przy ich pomocy, no ale...
Huhu.
Uuu, victory is ours! Yay, motherfuckers!
Jeszcze reszta, jeszcze ktoś tam był chyba.
Trzeba jeszcze jakoś iść do środka, kuźwa. Chodźcie z nami. Hej!
Gdzie oni biegną?
Czekają, kuźwa. Mają zapewne jakąś inną misję teraz.
O kurde.
Dobra, trzeba wejść do środka.
Dobra, Bager.
Tam będzie jakiś magik na pewno.
Gdzie mój pies? Mój pies, kurde. Królik.
Poczekaj, uzdrowić.
Dzięki, dzięki, dzięki. Tam jest kolejny po lewej stronie golum, to nie idę tam.
Zawsze to. Co? Gdzie?
Tam, tam daleko.
Okej. To jest jakaś skrzynka. R. There's nothing special. O, szkoda.
Nothing special.
Też krzesełko da się usiąść na tym. Tutaj raczej nic nie ma.
Czekaj, czekaj, właściwie ja maczugę nową dostałem chyba, nie? Czy coś on wyrzucił, czy mi się zdawało? Może ty zabrałeś?
Przypadkiem wyświetliło mi się... Okej, dobra.
Ią, ią, turbo, ią.
A, dużo jakichś rzeczy właśnie. Maczugę jakąś 9759 mam.
Ej, dobra jest.
Tak?
9, czekaj, 9, 7.
959.
9, 7, 5, 9. Dobra jest. Daj mi ją.
Tak?
Dawaj.
Masz. Okej.
Wow. Ale kuźwa zajebista.
Mówisz? No to masz. You're welcome. Haha.
Dawaj, prujemy teraz, rozwalamy.
Dobra, coś znalazłem, jeszcze tak patrzę, czy Dusty Silver Bracelet.
Ją.
Daje to coś? Nic ciekawego.
Ją.
Dobra.
Ją. Ją.
Dobra, idę, idę, idę. Gdzie ty jesteś? Aha, tamtędy. O kuźwa, ja bym tego go skop...
Kuźwa. O, goni nas! <laughs>
Uhu! Co kuźwa ma pieski do pomocy, co?
Dobra, on ciebie goni. <laughs> Ja idę zerknąć, co jest tutaj w tym zamku. Fuck.
Dobra, on będzie mnie gonił. Ja może po prostu pobiegnę. Gdzie oni są? Ci ludzie są.
Ja spieprzą, a gonią mnie chyba, albo już nie.
Kuźwa mojego rozpruwacza zabił.
No właśnie widzę. Cześć, Bager.
Dobra, trzeba znaleźć teraz tamtą ekipę.
Peacock. Ja biegnę tutaj w lewo.
Kuźwa. Oni się tutaj biegli.
Tu nie, tu nie.
Co to jest jakiś...
Wielki zwierzak.
Tu kuźwa go cały czas za mną.
Wow. Coś mnie atakuje teraz. Uważaj na ten zwierzak, tylko zwierzaka po lewej.
Ja nie wiem, ja się rozglądam za tą całą ekipą. Gdzie oni kuźwa poleźli? Co?
Co mi się zdaje, że oni są już hej daleko, hej daleko.
Kuźwa, jeszcze trafiliśmy na jakieś pole tych wszystkich głupich zwierzaków.
<laughs>
Ja pierdyka, no gorzej by ci mogło. Nie dość, że mnie goni ogr, to jeszcze ta kuzia pszczoła, co?
Szczerze mówiąc,
To znalazłem alpaki. Wow.
to wyciągnęliśmy tylko ogra,
O. O się kuźwa wkurzył i zostawił mnie.
ale wyciągnęliśmy go z jego dziupli. Czy w zamku już go nie ma?
No. O, dobra. To ja zajdę teraz od drugiej strony tak, żeby właśnie go nie wkurzyć.
Kuźwa.
Omijaj go, omijaj go.
Aha, widzę go.
Ale goni mnie pszczoła.
Czekaj. Mnie tak samo. <laughs>
<laughs> Run, Forrest, run!
Okej, zrezygnował.
Kuźwa.
Insekt jakiś. Zrezygnował, okej.
Jo, dobra.
<laughs>
Czyli ogra się pozbyliśmy z tego. To jest dobrze bez czasu właśnie, tylko że on wraca.
Wraca. Tak?
Albo coś goni, nie wiem. On z czymś walczy. Ale z czym walczył?
Z czym się bił?
No jakby wracał, kuźwa.
No, on wraca.
Trzeba szybko w takim razie splądrować ten zamek cały.
Kurde. Wiesz co, tam było jeszcze masę tych wszystkich czarodziejów w środku. Biegnę!
Dobra. Zabiłem dwóch.
Jesteś tutaj? A, jesteś.
Jestem.
Chwila.
Nothing special. Okej.
Nothing special. Gdzie dalej? Tutaj co to jest?
Nie wiem.
O, Kasia.
Wow.
O kurwa, kolejny.
O kurwa.
Ja pierdolę, tu jest ich.
Nie mamy szans. Atakujesz, tak?
Oczek.
Jo, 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 jo.
Okej, jakieś dobrze poszło. Rozwaliliśmy ich kilku.
Dawaj, dawaj, Rejken. Swoje fatality. O kurwa, spieprzam! <laughs> Zaraz na ścianie się zakinowałeś, Bager.
Dobra. No tutaj biegam sobie tak. Jezus Maria.
Co, zabiliście?
Ła, zostało mi zero życia, no zginąłem. Fuck. Ale to była dzielna próba. O, kuźwa, spadłem z bardzo dużej wysokości.
Jo.
Zginąłem aż. Tak, spadłem z takiej wysokości, że aż zginąłem.
Kurwa.
Nie wiem, gdzie iść.
Nie widzieliśmy, nie widzieliśmy, Bager.
Ja pierdolę, jak jestem daleko od ciebie. Dobra, idę do ciebie w takim razie.
Czekaj, jakąś tam drużynę znalazłem, co się bije. Ej, to są nasi!
Tak? Wrócili?
No ale kurde, spierdalają dalej.
No to gnojki. Kurde, nie widzą, że my jesteśmy w potrzebie, nie mogą nam pomóc jakoś, co?
Panowie, tutaj, tędy, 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 kurde, za mną! O, atakują mnie! Panowie, pomóżcie!
Pomagają czy nie?
Ej, jednego kolesia tylko atakują.
Ech. Chwilę, ja dochodzę. Zaraz tam będę.
Zerknę na mapę. O kurde, coś kopę daleko do mnie.
Ale jestem przy zamku przecież.
No, dobra, niech ci będzie.
No to prawie jak na miejscu.
Sobie siądę, napiję się.
Widzę żuka. Gdzie ty kuźwa jesteś? A tam. Gdzie oni są? Co to się stało?
Nie wiem, trawa zniknęła.
Wow, co się stało?
<laughs> Nie.
Coś tutaj było?
Może mój królik ulecz mnie, zjadł. <laughs>
Nie, to jest niemożliwe, jak to się stało, kuźwa. Przecież widziałem, że nagle się coś pojawiło, jakby tutaj coś zginęło, bo wybuchło, jakaś bomba.
No, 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 to tak wyglądało. <laughs>
Kuźwa, no.
Dobra, napiję się. Nie, gul, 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 gul.
O, many dlatego. Dobra.
Tam miał jakiś wroga po lewej, jeśli chcesz zaatakować go, czy do środka.
Gdzie?
Jakiś tam gówniarz chodzi, insekt.
Insekt, powiadasz. Przydaby nam się podbić poziom. Chwila, gdzie możemy iść na mapie coś ciekawego zwiedzić?
A.
O, czekaj, jak tu się tym... Co, po lewej stronie mamy jakieś miecze dwa.
Wiesz co?
W tą stronę.
Tylko wiesz co, bo tak patrzę na mapę, jakbyśmy szli na S, nie? To ta mapa się jakoś tak obniża. Może to oznacza, że to jest jakiś inny biom, co?
Ej, no dobra. No to idziemy tam.
Pójdźmy na S w takim razie. A no już widzę, coś znajdziemy ciekawego.
Hej, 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 może pustynia będzie.
No właśnie, może pustynia albo
A może będzie dżungla. A może będzie Mars.
dżungla.
Ekipa!
To jest ekipa, kuźwa. Co wy chłopaki robicie, co? Pierdalacie się, co? Tam ginęliśmy, kurde, za ojczyznę naszą wspólną.
No, ho.
A wy gnojki? Nic, kuźwa, nic od siebie.
Nic. Nic, a nic. To nasze zwierzaki więcej zrobiły.
Dużo brać, nic od siebie nie dać. Masakra, ale już takie społeczeństwo rośnie niestety ludzi.
Leniwe.
Samolubni egoiści.
Wiesz co? Ta ekipa to jakby taka ekipa z Gdyni? To ta, czy z Gdańska? Czy...
Czy no nie wiem, o co chodzi.
A czy nie, pomyliłem się. Nie, kompletnie inna sprawa. <laughs>
A, okej.
Na S.
Na S idę, idzie.
Biegniemy!
Tam coś biega, to jest chyba kot.
Kot, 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 kat.
Cat. Trzeba kota zabić.
Nie, no kot jest okej.
No, plują sierścią później, wiesz.
Dobra, zabijamy.
Zawsze jakiś experience. O, dostałem coś. Dostałem napój jakiś.
Właśnie, tak samo dostałem coś. Prędzej.
Blood Orange Juice. Chwilę, musiałbym w takim razie wiki sprawdzić. <laughs>
Albo właściwie
Blood Orange Juice.
Mushroom Speed.
Ciekawe, co to jest. Na co? Gdzie miałem kuziu kupi link, a tutaj. Ja pierdolę.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Enemy! Sheep!
Czyli moskito możemy mieć. Jak wyglądam? Komara. O, ona jest na pustyni. Ech, jakie brzydkie, wiesz?
<laughs>
To jest strasznie brzydkie. Kto by chciał mieć komara jako zwierzaka? Ja mam pięknego collie, sorry kuźwa, tego Scottish Terrier rozpruwacza.
Reksia. Niu, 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 niu.
Ja... Wiesz co, jak dojdziemy na pustynię i zobaczysz pierdolone... Ja, ale ich tu dużo.
Chcesz się bić?
Komary, to zobaczysz. No.
Do jednego.
A ponieść nami, naszym chowańcom poziomy, wiesz?
Dołączyli się kolejne.
Kuźwa.
Wow, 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 zginąłem, Bager.
Dobra, rozwaliłem jednego.
Gdzie ty jesteś?
Jeszcze chwila i zaraz ginie.
A, jesteś blisko.
O kuźwa.
Wow.
Jej! Uhu, bitch, you're dead, bitch. Kuźwa, żeś ty się wiedział, gdzie drapać, pakować. Ja pierdolę. No i teraz ja zginąłem, zajebiście.
<laughs> To poczekam na ciebie. Chyba.
Gdzie oni są? Gdzie kuźwa jest? Zemsta będzie słodka.
Tutaj, nie?
No nie wiem. Idziemy na S. Już zamądziłem też.
Czekaj, czekaj, mam pszczoły teraz. Jest pszczoła.
Gdzie pszczoła? Pszczółka, ale fajna pszczółka. Co ona wygląda troszeczkę jak beczka. <laughs> Beczka pełna tego, miodu pitnego.
Taki napakowany to była, napakowana pszczoła.
Uuu, ale fajnie. Tu jest kuźwa elf, który chce mnie zabić. Pomóż mi, co?
Ratuję cię, Bager.
Ale on ma duży miecz. Widziałeś? Jej!
Coś wyleciało. Ej, mam coś nowego. Pet food, jakiś white chocolate bar.
Co masz? To chwila. White chocolate bar.
White chocolate bar.
SnowRunner, struś śnieżny. O.
O kurde. <laughs>
Ale fajnie, abyś jeździł na strusiu. Aha.
Ej, ogólnie to mam dwa takie, nie? Mam jeszcze ten z cream, czy nie, jak to było? Caramel chocolate. To tak samo jest ten biegacz.
Gdzie mogę zobaczyć, ile mam punktów do wydania?
X.
Aha, okej, już teraz wiem.
Point. Point.
Mam 10 na 10, czyli wszystkie wykorzystane, co nie?
Aha. Ja dałem, żeby mój zwierzak był silniejszy.
Dobra. Tam jest jakaś opcja, która pozwala jeździć na zwierzakach. Trzeba mieć coś tam. <laughs> Już nie pamiętam. Ktoś coś pisał w komentarzach kiedyś tam, ale zapomniałem.
Ciekawe, jak szybko zasuwałem takie zwierzaki.
Zobacz na mapę, czy już blisko jesteśmy, czy daleko jeszcze?
O, już blisko, już blisko.
Ginseng.
Więc ja sobie może wyrobię coś do jedzenia.
Obóz. A, pierdolę, nie robię.